Nazywam się Krzysztof Varga, piszę książki, powieści oraz felietony w dużym formacie. Moja ostatnia powieść nazywa się Trociny. Niedawno też ukazał się zbiór felietonów pod tytułem Polska mistrzem Polski. Zacząłem pisać właściwie już w liceum, ale pierwszą książeczkę wydałem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Nazywa się Chłopaki nie płaczą. Później wydałem jeszcze kilka książek. A później miałem na początku lat dwutysięcznych czteroletnią przerwę w pisaniu, bo pełniłem różne funkcje kierownicze w dużej gazecie i po prostu nie, nie dało się tego pogodzić z pisaniem. I po tej przerwie wydałem powieść Nagrobek z Lastryko oraz zbiór esejów o Węgrzech pod tytułem Gulasz z Turula. I to był drugi rozdział w moim pisaniu, zdecydowanie dla mnie ważniejszy. Ten pierwszy jest już dla mnie trochę prehistorią i właściwie nie chcę do niego za bardzo wracać. Pisanie jest dla mnie rzeczywiście jakimś dosyć istotnym elementem mojego życia. Mam nadzieję, że nie jestem grafomanem, ponieważ rzeczywiście muszę się zmusić do pisania. Jak już się zmuszę, to jakoś to idzie, ale staram się zbliżać do mojego laptopa już wtedy, kiedy naprawdę muszę. Zazwyczaj wynajduję sobie różne wymówki, tak ekstremalne na przykład jak próby sprzątania mieszkania. Ja piszę zrywami. Zawsze zazdrościłem tym autorom, którzy mówili, że rano o ósmej siadają do biurka i siedzą do szesnastej, bez względu na to, czy napiszą jedną stronę, czy dziesięć stron, że traktują swoje pisanie jako trochę urzędniczą robotę. To jest taki nieosiągalny dla mnie ideał. Bo myślę, że to byłoby, to byłoby najlepsze wyjście. Ja piszę zrywami, bardzo intensywnie, później siada mi bateria, nie jestem w stanie pisać więcej, więc każda moja książka powstaje w takich kangurzych, a może żabich skokach tak naprawdę. W tej chwili, w tej chwili odpoczywam od pisania fikcji, prozy, ale myślę, że po nowym roku znowu usiądę do tego, bo mam jakieś, jakieś pomysły, które chciałbym zrealizować. To właściwie wynika z tego, że ja z każdej książki jestem niezadowolony. Znaczy w momencie, kiedy ją piszę, to wydaje mi się, że to będzie niezłe. Kiedy stawiam ostatnią kropkę w książce, to mówię, okej, no udało ci się, to jest, to jest w porządku. Kiedy książka wychodzi z drukarni i dostaję do, do, do ręki, to właściwie jestem załamany i przechodzę coś w rodzaju depresji poporodowej. I uważam, że no, można to było zrobić inaczej, można to było zrobić lepiej. I dlatego zawsze zaczynam myśleć o następnej książce, bo wierzę, że w tej kolejnej uda mi się już jakoś zrealizować swój plan, że ona będzie po prostu lepsza. Dlatego nigdy nie czytam swoich książek. Nigdy nie zaglądam do nich, bo wiem, że mógłbym się jakoś straszliwie rozczarować. E, więc <laughs> wolę żyć w takim być może błędnym przekonaniu, że to nie było najgorsze mimo wszystko.